Najpierw stawiamy jeden schodek akacjowy. Potem stawiamy jeden blok na środku i kolejny schodek akacjowy odwrócony do tego pierwszego. Potem stawiamy dwa schodki po bokach, żeby były skierowane w dół. Następnie stawiamy ścianę 3 na 6. Nie, 3 na 3, przepraszam. Potem na środku stawiamy trapdora i po bokach akacjowe płytki. Półpłytki. Potem po bokach stawiamy okorowany drewno, okorowany pień, a po drugiej stronie stawiamy jedną deskę. I dobudowujemy po obu stronach czarne, po prostu z czarnej wełny budujemy dwa bloki do góry. Potem stawiamy jeden schodek i stawiamy drugi odwrócony do dołu. I na środku robimy taki wielki słupek aż do tej akacjowej płytki. Aż do tego akacjowego trapdora. Potem stawiamy jedno drewno, potem dwa okorowane pnie i drewno. I tak samo po drugiej stronie. Teraz przebudowywujemy to samo, co zrobiliśmy po drugiej stronie. A następnie stawiamy na środku, na górze, robimy takiego jakby plusa.
Teraz w oczach tej dyni stawiamy świeczki i zapalamy je zapalniczką. A, i zapomniałam. Na górze robimy taką jakby gałązkę z ciemnodębowego drewna. Teraz robimy podłogę z twardej ziemi. I tak, żeby wszystko było zapełnione, żeby oczywiście był klimat Halloween. Teraz stawiamy dynię, a na niej ja to nazywam morską świeczkę. Wiem, to dziwnie brzmi. I teraz robimy prawie tak samo, tylko że tą dynię odwracamy w drugą stronę i stawiamy pomarańczową świeczkę. I tak przynajmniej 4 razy z jednej strony robimy. I robimy to samo po drugiej stronie i po bokach. Teraz robimy takie górki z bloku trawy. Żeby to jakieś wyglądało i żeby nie było po prostu pusto.
I dodajemy troszkę twardej ziemi, żeby no był klimat zachowany i nie robimy tylko z bloków trawy. Potem to jeszcze zmienię na gravel, który właśnie przed chwilą trzymałem w ręce, ale wtedy zapomniałam go po prostu dodać. Teraz na podłodze dodajemy gravel tak, żeby no, jakoś to wyglądało. A jakby ktoś się pytał, po prostu pod spodem zrobiłem cięcie i postawiłem pod spodem po prostu bloki, żeby dało się ten gravel postawić. Jakby ktoś się dziwił, dlaczego ten gravel lewituje. To jak tu teraz widać, tak to jest zrobione. Teraz po prawej stronie, albo w sumie to po waszej lewej, robimy taką samą, znaczy prawie taką samą górkę, tylko że teraz dodałem gravel. Robimy prawie taką samą górkę, tylko dlatego prawie, żeby po prostu nie wyglądało to skopiowane. A teraz efekty końcowe. Ale zanim to, to jeszcze stawiamy czerwone pochodnie. No oczywiście nie mogę tego teraz pokazać. Musicie jeszcze poczekać. Dosłownie chwilę. I oczywiście po to czerwone pochodnie, że zwykłe nie mogą być, bo efekt końcowy jest oto, proszę Państwa, taki. A więc teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia, tygodnia i trzymajcie się. Hej!